W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ty jesteś źródłem pokoju i nadziei, do Ciebie dziś zwracam się z sercem pełnym tęsknoty za moim zmarłym tatą. Dziękuję Ci, że obdarzyłeś go życiem, że mogłam być jego dzieckiem, że mogłam wzrastać pod jego opieką i miłością. Każdy dzień, który spędziliśmy razem, był dla mnie darem, każda chwila, w której był przy mnie, jest teraz bezcennym wspomnieniem. Dziękuję Ci za jego serce pełne troski, za wszystkie jego mądre słowa, które wciąż noszę w sobie i za to, że był przy mnie, wspierając mnie na każdym kroku mojego życia. Panie, teraz, gdy mój tata odszedł do Twojego królestwa, powierzam Ci jego duszę z pełnym zaufaniem. Proszę, otocz go swoim nieskończonym miłosierdziem. Oczyść go z każdego grzechu, który mógł popełnić na ziemi, zmyj wszelkie plamy zła, by mógł spoczywać w wiecznym pokoju. Daj mu poczucie Twojej obecności, niech jego dusza znajdzie w Tobie ukojenie i radość. Ojcze, proszę, przyjmij go do grona Twoich świętych, niech z radością przebywa u Twego boku. Pozwól, by wstawiał się za mną i za całą naszą rodziną z wysokości niebios, by nadal czuwał nad nami tak, jak to robił za życia. W tej modlitwie zawierzam Ci wszystkie moje troski, smutek i tęsknotę, jakie noszę w sercu po jego odejściu. Boże, dodaj mi sił, bym mogła znaleźć pocieszenie w wierze, że mój tata jest teraz w miejscu, gdzie nie ma bólu ani cierpienia, że jest w Twojej ojcowskiej opiece. Proszę, napełnij moje serce nadzieją, że kiedyś znów się spotkamy w Twoim królestwie i że w Twojej obecności będziemy mogli przeżywać radość bez końca. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Wspólna Modlitwa. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!